Siemano widzowie. O, była trzecia dywizja. O, no trudno. No to znowu bijamy trzecią dywizję dzisiaj. W dwójeczkach. Lecimy sobie. Rozwalamy czempionów. Teammate dalej nie rozumie, że jak mówię, że jak jestem na kick-offie, to no znowu. Znowu na jakiegoś kurde ultra hard stacka. No nie no. Czemu tacy ludzie mi się trafiają? Przecież to jest dopiero champ jeden. Champ jeden. Nie jest nie wiadomo co. Jaka ranga. What the fuck? Nie ma, żeby mi się udało coś takiego. Dawaj teammate, dobrze. Aj, aj, aj. No nie zgarnę boosta, no powinien mieć przewagę przecież na to. Teammate mój. Dobra, leć. Zero. Dobra, git. No to przyjmie, uważaj. Wiedziałem. Czemu reset? No. Nie wiem, ja jestem jedynym czempionem, który nie potrafi flip resetów? Czy co? Nice fake. What the fuck. Jeszcze obronił, no. Aj, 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 aj. Z ziemi. Och, słaby strzał. Nie wiedziałem w sumie, jak to odbić, żeby było w porze, a nie musiałem wcale. O. Znowuż. Nice teammate. Nice teammate. Dobrze, teammate. Świetny beat. Nice. Czemu nagle mi tak przyciąga? Aha. Będę musiał podłączyć laptopa. Dobra, dobra. Lecę, lecę. Dawaj, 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 dawaj. Bumpnąłem go, no. Skur... Mate. Dawaj, pyk. Świetnie. Lecisz, lecisz. Solo, teammate. Solo, solo. Solo, wykręć. Wykręć numer.
Dobra, świetnie. Nie mógł mnie pokonać, no to starał się mnie przerzucić do teammate'a. Aj, mogłem kontrolować znowuż. Nie widziałem, czy jest blisko. Leć, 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 teammate, masz dużo boosta. Nie, koniec styliszowania. Mhm, zgarnął mi boosta. Jakby. Wiesz, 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 teammate. No. Kurde. Dobra. Nie, nie lecę do tego. Nie opłaca się. Ach. Dawaj na prawo. Dobra. A, dobrze, prijumpował. Nie mogłem więcej zrobić. Dawaj, albo dobra. Lecę. Nie. Kurde, bele, grają już naprawdę świetnie. No, ale udało mi się go chycić. W blind spocie. Wątpię, że mnie widział, bo był ustawiony tyłem. Dlatego nie zrobił flika. Oh shit. No to fajnie. Dobra, Boże. Lubię teammate. Nie ma. Liczę na to. Dobra. I teraz będą grać full attack, no. Bardzo agresywnie. Oh shit. Źle, że się dałem porobić. Dobra, demo. Dobrze, dobrze. To nam kupi dużo czasu. No nie, akurat tam się zrespił. Nie, fake. Teammate nie poleci. Ja mogę... What the fuck? To było dziwne. Fake. Ale ja nie muszę. Nie musimy wcale strzelać na bramkę. Możemy kupić sobie czas. I wygraliśmy. Brawo. Świetna gra. Świetnie, świetnie.
Dobra, lecimy kolejny meczyk. Ostatni już dzisiaj. Kogo my tu mamy? Dobra, świetny blok. Oj. Myślałem, że teammate będzie ready, no. Ach. Gość, co ma trzysta pingu, strzelił na bramę. Nieźle. Oj, dawaj teammate. No nie na ścianę. Uff. Po co on wjechał na backwalla? Dobra. Kontynuuj. Teammate, what the fuck? Świetny fake, naprawdę. No nie no. No nie no, what the fuck? Co za gość. Dobra, dobra, wygramy, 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 spokojnie. Niech leci na to lewo, nie poleci na lewo, tak się. Pinguję mu kurde osiem razy, że po lewej. Kurde, grałem bardzo dobrze w ofensywie. Daj mu oddechu. A nie przez chwilę. No nie no. O, motherfucker, serio.
Czy ja tu muszę robić wszystko? Ziomek w ogóle wygląda, jakby się wyłączył ten fatback. Buttfuck. What? Co ja właśnie powiedziałem? Dawaj, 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 teammate. Teammate, lecisz solo. No what the fuck, man? Gość jest zesrany normalnie. Aha. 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 Świetnie. Ładnie, ładnie. Dasz gdzie ja strzelam? Hmm. Gdzie? Dawaj, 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 do bramki, no. No i na prawo. Świetnie. No, o to chodzi. No ale to już jest konkurencja. Nie mało. Naprawdę, naprawdę są solidni. Zresztą wynik pokazuje. Serio, trzysta pingu i go strzelił. Trzy bramki. Będzie tam, no. Słaby strzał. Bo słaby to jest złe miejsce. Strzeliłem dosłownie w tego hopa. Tego gościa. No nie, no ale gość się zawinął. Nie zdąży. No jednak. Nie trafili. Aj, fru. Było blisko. Nice. Świetnie, świetnie. Tylko w ten sposób mogą go wyprzedzić. I to strzelić jednocześnie. Smyrnąć. Podwozie. No to jest do odrobienia. Czempioni z reguły właśnie mają bardzo słabą defensywę. Bardzo super dobrze, nie mają tego. Super dobrze grają w ataku. Tak zauważyłem. Lewo. Good. Dawaj. Dobrze. Świetnie. No, kur. Dawaj, teammate. No, szkoda. To by nam dało wiatr w żagle. No, dobra, bumpnąłem go świetnie. Nie, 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 no what the fuck, czemu on stoi jak pipa? Uff.
Gość już się mentalnie po prostu poddał. Nie wierzę w wygraną. Ja zawsze będę, zawsze... O! O! No właśnie. Dlatego warto wierzyć zawsze w wygraną. Nieważne. Spróbujmy. Minuta szesnaście. Dwie bramki. Leci teammate. To no, niestety. Ja już widzę, jak on się do tego zabiera. Chyba za słabo, no. Nie wiem, jak mocniej niestety. Dawaj. Super. Świetnie, świetnie, świetnie. Kolejny comeback, tylko tym razem, żeby był inny wynik. Żeby się udało to skomebackować. Dobra, zagram bezpiecznie, tak żeby ta piłka się nie ruszyła za bardzo na naszą stronę. O nie. To źle wygląda. Start akcji przynajmniej. No, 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 challenge. Świetnie. To nie daje żadnej opcji. Dobra, teraz szpula. Hmm. To był open, ziomeczku. To był open. Też o tym wiesz, że to był open. Był open, no kurde bele. Oh man. Leć. No nie, nie, nie. No dawaj, no. No nie, no mi stop tu. Nie, ja, ja pierdzielę takie comebacki. Do następnego.